Cześć, Adam Pawłowski.
Lechosław Olszewski. A z nami jest Tokaj Furmint, Patrycjusz dwa tysiące dwudziesty pierwszy rocznik, oczywiście Węgry.
No właśnie, to e, dość dziwna sytuacja, że przez rok e, nie pokazaliśmy żadnego wina z Węgier. Być może wpływ na to miała sytuacja, e, sytuacja polityczna, ale e, jednak ostatecznie ugięliśmy się, dlatego że furmint jest jednak takim szczepem, który e, powinien zostać przez nas zaprezentowany.
Zdecydowanie furmint nie tylko w odsłonie słodkiej, ale także w odsłonie wytrawnej. W jakiej on by nie był, to zawsze ma swoją, zachowuje tą swoją naturalną, wysoką kwasowość, która no, jest niezbędna przy winie białym, wytrawnym, półwytrawnym, a przy słodyczy wprowadza ten fantastyczny balans. Jeżeli, jeżeli...
No, no właśnie, bo chciałem po- powiedzieć o tym, że e, mamy tutaj do czynienia z e, furmintem wytrawnym, natomiast oczywiście furminty kojarzymy raczej z winami e, z wyższym cukrem resztkowym, tak?
Tak.
Czy półsłodkimi, e, czy no przede wszystkim tak naprawdę winami słodkimi. I przez długi czas e, Tokaj tak naprawdę nie mógł e, stworzyć stylu e, e, wina wytrawnego, prawda?
No ta łata się ciągnie od szesnastego wieku chyba, nie?
No, no właśnie. No, dzisiaj będziemy wracać, e, wracać do tej historii e, kilkakrotnie, dlatego że e, nie wiem, czy Państwo e, to wiecie, ale Tokaj był pierwszą, e, pierwszym miejscem, kiedy, gdzie dokonano klasyfikacji jakości, e, jakości gleb w osiemnastym, e, w osiemnastym wieku, w drugiej połowie bodajże osiemnastego wieku Rakoczy e, podzielił gleby tokajskie na, e, na trzy kategorie. E, Patrycjusz e, ma e, wszystkie swoje parcele, ma ich sześć w czterech różnych, w czterech różnych wioskach, wszystkie w, e, e, na glebach pierwszej, e, pierwszej kategorii.
Najwyższej klasy ziemia.
Tak, co ciekawe, e, mamy wybitnego specjalistę obecnie w Polsce od klasyfikacji ziem w Tokaju, dlatego że w ubiegłym tygodniu Wojciech Bońkowski otrzymał tytuł Master of Wine, tak samo pożądany jak Master of Sommelier, e, właśnie na podstawie między innymi e, dużego opracowania dotyczącego klasyfikacji, zastosowania klasyfikacji austriackiej do klasyfikacji e, win e, w Tokaju. No dobra, ale...
Tutaj w zasadzie nie jest sam Tokaj głównym aktorem w tym winie, ale furmint. I to jest najbardziej wyeksponowana nazwa na etykiecie.
Mhm.
E, nie wiem, czy wiesz, ale już w sześćdziesięciu procentach Tokaj jest wytrawny w kontekście ilości wytwarzanego wina, a to dlatego, że po prostu nie pijemy wystarczająco słodkich win. E, Od, odpowiedzcie sobie na pytanie, kiedy ostatnio mm, otworzyliście po prostu butelkę wina takiego słodkiego, deserowego, żeby się go napić. E, tak po prostu. Bardzo rzadko się to zdarza. Tobie się zdarza?
E, no mi się zdarza. Mi się zdarza.
Ale nie tak często jak być powinno.
E, na pewno nie.
Ja też, ja też jestem winny tej sytuacji, e, więc do słodkiego Tokaju na pewno też nawiążemy w przyszłości, ale no dzisiaj mamy tą odsłonę wytrawną i to jest niezwykle ciekawe, co producenci w ogóle, w ogóle Tokaj ym, ym, robi z furmintem i chce zrobić z furmintem, bo tak naprawdę nie ma jednego takiego stylu, który by, można powiedzieć, że o, wytrawny Tokaj to on będzie po prostu taki.
Tak. Tak.
Absolutnie tak nie jest, bo ma, nasz, nasz dzisiejszy Tokaj tak w zasadzie jest w stylu niemieckim, mozelskim, a z drugiej strony możemy mieć Tokaj, który będzie w stylu burgundzkim, który będzie spakowany trochę większą ilością francuskiej dębiny, który będzie bardziej maślany, kremowy, w którym się wydarzy konwersja jabłkowo-mlekowa, będzie, będzie zupełnie innym typem wina, nawiązującym do, do stylistyki burgundzkiej, ale to też pokazuje, że furmint jest bardzo elastyczny i się odnajduje w, w, w różnym stylu.
Mhm. Mozelskim. Tak. Tak. Mhm. Mhm. W różnych, tak.
Też w, pamiętajmy o stylu wina musującego.
No właśnie. E, tutaj mm, spodziewamy się, bo wiemy o tym, że e, to wino ma siedem gram kwasowości, ale też siedem gram cukru e, resztkowego. Z tego też powodu właśnie e, powiedzieliśmy o, e, powiedzieliśmy o tym e, rysie niemieckim, właśnie charakterystycznym dla Mozeli. Dla Rheingau on nie jest może taki e, mm, tak, e, tak mocno widoczny, natomiast nad Mozelą właśnie ten balans między bardzo wysoką kwasowością i zawartością cukru resztkowego jest bardzo charakterystyczna i daje właśnie z jednej strony bardzo takie świdrujące kwasowością wina, ale jednocześnie zaokrąglone i myślę sobie, że tutaj też pewnie możemy się tego, e, tego spodziewać.
Tak, ja już spróbowałem to wino, więc wiem, że właśnie ten cukier resztkowy dodaje tutaj do, do soczystości, pijalności.
O, mhm.
On podkręca owocowość w tym winie.
Mhm. No bo tutaj dominuje taka jabłkowość, nawet bym powiedział takiego niedojrzałego może jabłka, trochę pestek, tak?
I tak. Mhm.
E, mamy coś tutaj jeszcze więcej?
<clears throat> Mamy taki wapienny, mineralny sznyt. Pamiętajmy, że jesteśmy na ubogich glebach wulkanicznych, które, które zawsze, które zawsze, które zawsze gdzieś tam podkręcają jeszcze tą kwasowość, tą, tą mineralność.
No właśnie, to jest charakterystyczne.
I a propos kwasowości, to, to oprócz tego, że ona jest tutaj bardzo żywa i dobrze współgra, z, z, w idealnym balansie jest z, z cukrem, to ta kwasowość, zauważcie, że zwykle to ona jest tym przewodnikiem mineralności. Wina, które mają niższą kwasowość, w nich trudniej znaleźć ten, ten, ten taki słony, mineralny, wapienny jakiś smak, taki kredowy, a zwykle w, zwykle w Tokaju, mimo że nawet w tych słodkich Tokajach wyczuwamy mineralność, dlatego że to właśnie ta, ta, ta kwasowość, ona jest tym przewodnikiem. Gdziekolwiek ona się nie, nie, nie pojawia w, w naszych, pod językiem nawet gdzieś można to wyczuć.
No właśnie, ale przepiękny jest finisz tego, tego wina, dlatego że ta kwasowość jest przykrywana przez owocowość, taką e, krągłość na podniebieniu. To jest naprawdę e, bardzo miłe uczucie. Jestem zaskoczony jakością tego wina. Pamiętajmy, że mamy tutaj do czynienia z podstawowym winem e, producenta. Oczywiście to jest bardzo zasłużony dla Tokaju producent e, ze swoimi korzeniami jeszcze w czasach nowożytnych, ogólnie, ogólnie powiedzmy. To nie jest mały producent, prawie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt hektarów winnic, tak jak mówiłem, w różnych częściach, w różnych częściach Tokaju. Natomiast Peter Molnar, który jest odpowiedzialny za, jest, nie jest enologiem, ale jest szefem, szefem produkcji u tego producenta, na, naprawdę dba o to, żeby z jednej strony te wina zachowały tradycję regionu, a z drugiej strony były robione już w sposób zupełnie nowoczesny.
Nowoczesny. Mhm.
Tak. I chyba z takim właśnie, z takim furmintem mamy tutaj do czynienia.
Tak, i to, co jest y, y, dla oka też fajne, to jest ten kształt butelki, który jest mocno, mocno tokajski e, i, i, i zwykle mamy gdzieś, gdzieś tutaj uwypuklone e, pięknie na, e, na szczycie, na, na szyjce właśnie tą nazwę Tokaj, która jest charakterystyczna.
Mhm. No właśnie.
Jeżeli, jeżeli mielibyśmy sobie serwować wino w, w, w domu, no to schłodźcie je. Schłodźcie je jak każde białe wino, w, tak jak, tak jak się chłodzi Rieslinga, tak jak się chłodzi każde inne białe wino z, z powiedzmy w takiej lżejszej oprawie, no bo mamy tylko dwanaście i pół procent alkoholu i to, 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 to żeby fajnie balansować tą kwasowość i, i słodycz, to jest te właśnie siedem dziewięć stopni Celsjusza, czyli wino z lodówki, krótko rzecz, krótko rzecz ujmując.
Mhm. Ujmując.
I z czym ono może korespondować w kontekście kuchni? No, to są nasi sąsiedzi, sąsiedzi, którzy, którzy również mają gdzieś tam pokrewny Pokrewny styl gotowania, to co się znajduje na naszych listach, powiedzmy klasyków polskich, więc jak najbardziej z wszelkiego rodzaju, z wszelkiego rodzaju w, w, wieprzowymi, z, z, z takimi tłustymi rzeczami.
Mhm.
Ma, oni mają mangalicę, tak?
No właśnie, bo tutaj, no właśnie, bo to ja, ja chciałem o tym powiedzieć, że często myśli się, że e, białe wino wysokokwasowe w zasadzie pasuje tylko do, e, do ryb i no może ostatecznie do jakichś e, pewnego rodzaju sałatek, tak, ale zupełnie po, pomija się to, że ta kwasowość pomaga nam właśnie w kontakcie z tłuszczem.
Mangalicę. Mhm. Zdecydowanie. No i Węgry słyną z mangalicy, tak?
Mhm.
Z, z takiej, to jest, to jest taka tłuściutka wieprzowina, ale ten, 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 ten tłuszcz jest taki, powiedziałbym, no bardzo smaczny i hedonistyczny wręcz. Więc jeżeli byśmy chcieli znaleźć idealne wino do słoniny, <laughs> no to myślę, że taki Tokaj furmint, on by był, on by był dobrym pairingiem.
No dobrze, jeżeli chcielibyście więcej dowiedzieć się o tym, jak łączyć wino z jedzeniem, zapraszamy, abyście zajrzeli do filmów, których właśnie, które poświęciliśmy takim połączeniom. No i jeżeli nie jesteście jeszcze członkami Wino Klubu, to zapraszamy na stronę w w w kropka wino klub kropka p l. Czekamy na Was.
Do zobaczenia.